Cześć moi drodzy, jest tuż przed meczem drugim półfinałowym Holendrzy z Argentyną. Mam dzisiaj masę wysyłek, straszny dzień, gubię się już w cholera w tym, ale postanowiłem to zrobić i żeby się jeszcze bardziej odciążyć, czy może dociążyć, postanowiłem Wam jeszcze kilka przesyłek otworzyć. Mam takich parę ciekawych. Pierwsza, nie pokażę Wam dokładnie adresu, ale możecie tylko zobaczyć, że jest to... Tak to zrobimy. Nie jest to polska przesyłka. Shirley Noel i jest to koleś z Węgier. No i to jest wymiana. Wymiana to jest, także już, już sekundkę, otworzymy to. Nie mamy nożyczek. Czy mamy nożyczki? Mamy nożyczki, nie mamy nożyczek. Nie mamy nożyczek, więc sobie musimy to poradzić jakoś. Mam nadzieję, że nic nie, nie urwę poza adresem. Dobra, jest. To jest mała paczuszka, więc yy, pójdzie to szybko. No chyba, że właśnie a bonus i karty. Będę musiał jednak chyba skorzystać z pomocy paznokci, bo nie chcę tych kart zniszczyć, bo są one cholernie dla mnie wartościowe. I zrobimy to w ten sposób. Sorry, że takie warunki, ale tak jak mówiłem, to jest... To są dwie karty i to jest, dotyczy jeszcze Champions League trzynaście czternaście. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj limitki ze Steauy Bukareszt, które były wydane tylko w Rumunii, no i były chyba na Węgrzech właśnie. Dostępne w Polsce, holendarne ceny za nie sobie liczyli, ja je już jakiś czas opuściłem, mam kilka. Nie jest to jeszcze mój komplet, więc jak ktoś dysponuje ciekawymi mm, limitkami ze Steauy, to serdecznie zapraszam. No i co? No tutaj macie Gabriela i Janku. Pierwsza limitka, no stan limitki jest ok. Jest ok, fajny. Macie kod. Jak chcecie, bierzcie. No i mamy Gardosa, Florina. To już też tą kartę chyba mam, ale jak ktoś jest zainteresowany, wymieniam się, ale wymieniam się tylko i wyłącznie na e, karty tego, tego Champions League e, rumuńskiego. Zobaczymy, ja wam to otworzę poza, żeby was nie, nie. Tu mamy jakiś bonusik.
Czekajcie, bo tu coś siedzi mocno. Nie wiem, co to tak trzymie, ale tu są jakieś saszetki. <laughs> Ale jaja. Ale chyba ktoś sobie jajko zrobił ze mnie. <laughs> Mamy saszetkę Disney Princess, ale super sprawa, <laughs> przyda mi się to do Pack of the Day. Kto jest wydawcą? Topps jest wydawcą. Księżniczka Princess. No fajnie. Nieco więcej powiemy o tej saszetce na pewno <laughs> w następnym odcinku. I tu mamy Toma. To jest jakiś Fußball tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie. Hengen, tak. Bazuka dwa tysiące czternaście, saszetka z pięć stickers z World Cupa. To jest też ciekawe i to też się przyda zarąbiście na Pack of the Day. I mamy kartę z autografem, to coś dla Kruszyny. Może mi Kruszyna podpowie, czy to jest jakaś wartościowa karta, czy nie. Z autografem Jodie Mixa, ale wydaje mi się, że jak jest autograf, to karta jest, to karta jest bardzo wartościowa, także bardzo, bardzo dziękuję Noelu. Pewnie mnie nic nie rozumiesz, ale dzięki za tą przesyłkę. Jutro idę na pocztę wysłać do Ciebie. Właściwie to jest, nie zgadniecie za co, powiem Wam za co. Za Just Kita numer sześć. Najgorsze jest to, że go nie mam i muszę go kupić, musiałem go kupić na Allegro. E, dobra, druga, mamy cztery minuty, więc myślę, że sobie otworzymy jeszcze na szybko jedną przesyłeczkę. Chyba że zakończymy. Zrobimy cztery minutki, cztery minutki. A wiecie co? Jest to węgierska, więc zakończymy i zaraz nagrywamy drugi. Na razie, hej.